Well, it's actually not better. It's more commonly the more effective way to do it when people feel out of control on those levels.
Spojrzenie od dołu do góry może nie jest właściwsze od spojrzenia od góry do dołu, tylko bardziej efektywne przy początkowym poczuciu braku kontroli.
In other words, when we coach people with this, we want to start with what has their attention.
Jeżeli prowadzimy coaching, to zazwyczaj każemy ludziom spisać wszystkie zadania, wszystkie zobowiązania, które w tej chwili mają i o których w tej chwili pamiętają.
For instance, I often have people just start to make a list of everything on their mind.
I po takiej prośbie, proszę mi wierzyć, bardzo niewiele osób jako swoje główne zobowiązanie na pierwszym miejscu na liście napisze wypełnić moje przeznaczenie jako istoty ludzkiej na tej planecie.
Very few people, the first thing they write down says, fulfill my destiny as human spirit on the planet.
Większość ludzi pisze kupić jedzenie dla kota.
Most people write down, buy cat food.
I to jest ten poziom, od którego należy zacząć. Jeżeli nasza uwaga jest właśnie na tym przyziemnym, na tym najniższym poziomie, to od tych przyziemnych, najmniejszych rzeczy należy zacząć.
So if cat food is where your mind is right now, that's the level you need to start at. Otherwise, if you're trying to think about your destiny,
Jeżeli bowiem nie kupimy jedzenia dla kota, to możemy mieć problem z tym wypełnianiem naszego przeznaczenia jako istoty ludzkiej na Ziemi, ponieważ wciąż pozostaną pewne rzeczy niezałatwione.
but cat food has not been handled, you probably won't be able to think about your destiny appropriately.
Oczywiście, jeżeli nasza uwaga, nasze zobowiązania w danym momencie znajdują się wyżej niż na przyziemnym poziomie jedzenia dla kotów, to właśnie na tym wyższym poziomie należy działania zacząć.
If, by the way, your attention is on some higher altitude and level, that is where you need to start.
Ale jednak znakomita większość zobowiązań, które w danym momencie zaprzątają nam uwagę, to zobowiązania bardzo przyziemne i od nich należy zacząć, ponieważ jeżeli na tym poziomie czegoś nie załatwimy, to będzie takie poczucie braku zaufania co do tego, czy jesteśmy w stanie wykonać inne, większe może zadania.
But the truth is, most people have not dealt with their commitments at the more mundane levels of their life appropriately yet. So even if they could focus on the higher levels, a part of them won't trust their ability to execute.